Na gali Fame M M A cztery będzie nas reprezentował Michał M M A Ojcha!
Siema Michał. Michał będzie nas reprezentował na czwartej gali Fame M M A. Będziemy walczyć z obozem Kruszwila i dzisiaj pokażemy wam trening mocy. Zapraszamy.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.
Dobra. Mike, ładuj sobie bombę. Dzisiaj robimy jeden z trzech treningów, które mamy w tygodniu. Pokażemy wszystkie na przestrzeni przygotowań do tej walki. No i tak jak mówiłem, dzisiaj robimy moc, także bombka się przyda rewelacyjnie, na siłę również.
Blokujemy.
Będziemy robić zarzut, będziemy robić przysiad do skrzyni. Robimy też wiosłowanie Pendleya, push press. Dużo fajnych ćwiczeń będzie. Każde opiszemy pokrótce za chwilę po rozgrzewce. Tak wygląda pierwsze ćwiczenie, to jest właśnie przysiad do skrzyni, znany jako box squat. Myślę, że jest to najlepsza opcja do trenowania mocy, w ogóle dynamiki, pod sporty walki, pod jakiekolwiek sporty, świetna opcja. Uczy tego uruchamiania siły z, z miejsca, z martwego punktu, właśnie przez to, że się zatrzymujemy na tej skrzyni. Michał przyszedł do mnie w listopadzie. Powiedział, że chce sobie potrenować. Nie miał wcześniej do czynienia z siłownią, także od listopada tak naprawdę od zera lecimy. No i teraz od niedawna przeszliśmy na taki plan trzydniowy. To jest już ciekawsze, już tak typowo pod walkę jesteśmy teraz nastawieni. Zbudowaliśmy wcześniej na takim typowym full body, co się dało, siły. No i oczywiście poza siłownią, co robisz?
Treningi, treningi M M A, przede wszystkim e, treningi stójkowe, gdzieś tam w tym chcę, chcę się poprawić, ale też, tak jak mówisz, od listopada dużo się zmieniło, jeżeli chodzi o, o masę mięśniową, bo tam chyba na początku ważyłem około siedemdziesięciu tam pięciu, sześciu kilo, gdzie nagle po rozpisaniu diety i ćwiczeniach zrobiło się nagle osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć kilo, nie?
No, jesteś szczuplejszy, nie?
Więc gdzieś tam tej mocy przybyło, e, ale już teraz powoli gdzieś tam schodzę z tej wagi, jestem blisko limitu wagowego, że tak powiem.
Niż na starcie. No i malinka, tylko utrzymywać. No i Michała treningi, całe przygotowania, oczywiście poza siłownią, u niego na kanale odsyłamy pod filmem.
Numer dwa, zarzut. Myślę, że najlepszy z takich przystępnych ćwiczeń do budowania tej mocy. Nie jest tak trudne jak ćwiczenia olimpijskie. No i dużo można przypierdolić ciężaru.
Okej, w dwa tysiące piętnastym roku e, podczas zawodów e, w Koninie no miała miejsce taka sytuacja, gdzie mój przeciwnik podczas walki e, przyciągnął mi dźwignię na kolano, gdzie, gdzie ta noga po prostu strzeliła. Poczułem, że coś strzela. No i tak zaczęło się, zaczęły się problemy z tą nogą. E, I starałem się jakoś to tam naprawić, rehabilitować. I tak osiadłem. E, Zacząłem prowadzić taki siedzący tryb życia. E, I to mniej więcej w listopadzie postanowiłem e, tego roku, znaczy zeszłego roku, mamy dwa tysiące dziewiętnasty już. Mówię, a spróbuję wrócić, no nie? Już z tą nogą było lepiej, to się gdzieś tam uspokoiło. No i zgłosiłem się do Sakera. I jakoś się zgadaliśmy, zaczęliśmy właśnie trenować. I mniej więcej w grudniu czy tam w styczniu udało nam się dogadać walkę poprzez Wojtka, żeby wrócić po prostu, wrócić w wielkim stylu, taki comeback zrobić, jak Rocky trochę. I tutaj dostaliśmy przeciwnika, fajnie, bo, bo według mnie nie będzie to żaden problem, żeby go tam gdzieś poskładać. No i co, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale ja przygotowuję się bardzo solidnie, no i przygotowuję się przede wszystkim z najlepszymi, no. Mam najlepszy obóz i, i tutaj nie ma szans, żebym przegrał, no, więc możemy jechać.
Zrobimy co możemy. Kolejne dwa ćwiczenia, ciągle ładujemy w moc. To jest push press, czyli takie wyciskanie z użyciem siły nóg. Budowanie siły oczywiście ciosu, stojąc z ziemi, idealne pod sporty walki. Góra! Dawaj, daj nam usłyszeć ten ciężar. To łączymy z wiosłowaniem Pendleya, czyli wiosłowanie z ziemi, wiosłowanie na pełnej mocy tak samo. Opuszczanie jest nieistotne, chodzi tylko o jak najbardziej dynamiczny ruch w górę. Ale szybciej? Ale szybciej? Okej, teraz rozmawiamy właśnie. Trening mocy mamy skończony. Na koniec dwa ćwiczenia pomocnicze, ale bardzo ważne, bo na przykład tutaj mamy tak zwany landmine rotation. Nie za bardzo umiałbym to nazwać po polsku, więc zostawię was z tym, ale wzmacniamy korpus, świetne do parteru, świetne też do pracy w stójce. I drugie ćwiczenie to jest face pull, czyli takie przeciąganie na głowę czy na twarz. Chodzi o to, żeby zarówno zaangażować rotację zewnętrzną, tylne aktony naramiennych oraz mięśnie pleców.
Tak wygląda trening mocy. Pokażemy Wam jeszcze dwa kolejne w najbliższym czasie.
No i co, zapraszam do siebie na kanał, tam znajdziecie moje przygotowania, jak wyglądają treningi M M A, może ktoś się zajara. No i zapraszam też na swojego Instagrama, tam znajdziecie krótkie zajawki, jak to wszystko wygląda.
Łapy w górę dla Michała, żeby nie oglądać na gapy naszych filmów. Dajcie suba oczywiście na oba kanały. Do zobaczenia.
Siemanko.